Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Oj, tak się obawiałem po tym finale lata w Klingenthal. Kiedy my się znowu zobaczymy? Długa ta przerwa była, no ale nareszcie znowu się widzimy. Również tęskniłeś za dziennikarzami na pewno.
E, odpowiem dyplomatycznie, tak bardzo.
Tak bardzo. A jak bardzo byłeś grzeczny, że jeszcze przed sezonem pierwsze trofeum, pierwszy prezent otrzymałeś.
Trochę, to prezencik taki e, drobny, e, albo i nie drobny. E, tutaj na tym evencie otrzymaliśmy w sumie wszyscy, każdy z zawodników, e, więc e, no bardzo, bardzo miło.
Dawid, możemy tutaj analizować, jakie były to skoki w Hinzenbach, w Klingenthal, ale po co? Myśmy o tych skokach już się nagadali. Bardziej jestem ciekaw tej strony, której dzisiaj doświadczamy. Ile to jest w życiu profesjonalnego sportowca takich eventów, takich konferencji, obowiązków, których my nie widzimy na co dzień.
Wydaje mi się, że wbrew pozorom e, aż tak dużo tego nie ma, bo, bo nie ma też na to aż tak dużo czasu. Jednak e, no, chcąc uprawiać sport na, na tym profesjonalnym poziomie, e, to my, my się musimy skupiać nad tym, co jest do zrobienia na siłowni, na skoczni, e, podczas treningów. E, wiadomo, że takie, takie dni, e, kiedy jesteśmy tutaj z mediami, ze sponsorami, e, też są bardzo ważne, też są przyjemne, że ktoś chce, chce z nami spędzać czas i, i docenia to, co robimy właśnie na skoczniach. E, No i też pozwala nam jako zawodnikom się rozwijać, bo, bo gdyby nie, nie współpraca z, z różnymi firmami e, Polskiego Związku Narciarskiego czy, czy nas prywatnie, e, no to, to ciężko by było nam się rozwijać, ciężko by było utrzymać e, sprzęt na takim poziomie, na jakim mamy. E, Ciężko by było sfinansować na pewno też wszystkie wyjazdy, obozy, treningi. No to jednak wszystko kosztuje, więc, e, więc jak najbardziej takie dni są, są potrzebne. I są też przeważnie fajne, bo, bo to jest też wszystko przemyślane, przygotowane tak, żeby nas za bardzo nie obciążać, a żebyśmy wykonali to, tą pracę, która jest tutaj do wykonania, czy to podczas reklam, czy podczas takich eventów. Także no, wydaje mi się, że jest to zrównoważone po prostu.
No właśnie, dzisiaj dwie pieczenie na jednym ogniu, tutaj konferencja, ale szybciej badania. Co się bada, jak to wygląda i dlaczego aż w Warszawie musicie te badania tutaj mieć realizowane?
No widzisz, no to jest jeden właśnie z tych punktów, że, te, że to jest tak zorganizowane, żebyśmy jednak byli najmniej, jak najmniej obciążani. Tutaj te badania mamy obowiązkowe co pół roku, na które się musimy stawić, więc przy tej okazji, kiedy już i tak jesteśmy w Warszawie, można takie rzeczy robić. Odpada ten dodatkowy etap podróży, który by trzeba było zrobić, nie wiem, w inne, w inne dni, więc to jest, to jest bardzo fajne pod względem organizacyjnym. A jeżeli chodzi o same badania, no co się bada? Tak, to są badania takie dość, dość ogólne, stwierdzające, że E, że my jako osoby jesteśmy w stanie uprawiać sport profesjonalnie. E, czyli dostajemy na papierku zaświadczenie, że możemy skakać na nartach.
Czyli tam trzeba ukryć to, o czym mówisz przez połowę zimy, że aj, te plecy łupią. <laughs>
Tak, tak, tam jak się wchodzi, to wiesz, całą zimę można mówić, że cię wszystko boli, ale tam wchodzisz, jesteś zdrów jak ryba i nic cię nie boli. <laughs> Nie no, aż tak źle to nie ma, to wiesz, e, wiadomo, że to nie jest, e, to nie są badania, nie wiem, jakimś rezonansem czy czymś tam. E, tutaj właśnie chodzi bardziej o takie stwierdzenie ogólnej sprawności, no nie wiem, do czego bym to mógł porównać z takiego e, normalnego życia. Ale na pewno nie w niejednym zawodzie jakieś takie właśnie e, badania sprawdzające no, ogólną sprawność organizmu są, e, są przeprowadzane i, e, no i na tej podstawie można dostać jakieś zaświadczenie, że do danej pracy człowiek nie ma przeciwwskazań na przykład.